Witam Państwa serdecznie. Teraz będzie trochę eksperymentalnie, ponieważ postaram się odtworzyć swoje wystąpienie z wczorajszej konferencji. Tutaj taka uwaga metodologiczna, kiedy ja wygłaszam wystąpienie, tak naprawdę zaczynam, no w większości przypadków, tak, zaczynam studia danego tematu, takie głębniejsze, więc wystąpienie na tym etapie będzie z definicji bardziej ogólne i stąd będę wdzięczny za wszelkie uwagi i mam nadzieję, że zostaną one, jeżeli jakieś będą wprowadzone na etapie przygotowania tekstu do druku, o ile zdążę, bo niestety z poprzednim się nie wyrobiłem, ale mam nadzieję, że tutaj się uda. Także mówię, jest to tylko taki rys tematu, później w formie pisemnej będzie, mam nadzieję, bardziej szczegółowy. Tak jak wspomniałem, tematem tegoż wystąpienia jest artyleria izraelska na wzgórzach Golan w wojnie Jom Kippur. Pierwotnie tematem miała być w ogóle artyleria w tej wojnie, później tylko artyleria izraelska w tej wojnie. Na tym etapie miała to być Izrael, artyleria izraelska na wzgórzach Golan, ale ponieważ w miarę przybywania materiałów muszę się ograniczać, bo nie chcę wychodzić poza formę wygłoszoną wczoraj. Będzie to artyleria izraelska na wzgórzach Golan w pierwszej fazie wojny Jom Kippur, tak? Żydzi nazywają to Krafa Blima, czyli bitwa o zatrzymanie, tak? Bylymy albo wylymy, to zależy, bo to bet może być czytane tak lub tak, e, oznacza po prostu zatrzymanie, tudzież wyhamowanie. Jeżeli chodzi o podstawowe źródła do tej tematyki, tutaj sobie skrótem poszedłem, izraelska, tak więc materiały arabskie nie odgrywają kluczowej roli, nie to, żebym nie chciał być, zajrzeć do tego, ale chcę się skupić na artylerii izraelskiej, stąd dwie prace. Ta tutaj bez zdjęcia jest to Peulato, ile dobrze czytam, Hel Totchanim Bemilchemet Yom Kippurim, czyli działania Korpusu Izrae- Artylerii w wojnie Jom Kippur autorstwa generała Daniego Ashera, generała doktora zresztą. Natomiast po drugim mamy Hel Totchanim Bemilchemet Yom Kippurim, Kowec Mekorot ve Edujot, czyli Korpus Artylerii w wojnie Jom Kippur, zbiór, czy dosłownie plik źródeł um, i świadectw, czyli materiał, literatura wspomnieniowa. Warto za-, zaznaczyć, że broszura generała Ashera w pełni się zawiera w tym tekście, w tej książce, tam jest ona plus właśnie owe relacje artylerzystów z różnych dywizjonów zaangażowanych w walce. No i właśnie tutaj czas na pewien przypis. Dla Żydów to jest batalion, tak? Mają batalion piechoty, batalion artylerii, batalion kawalerii, gdud. Ja jednak będę nazywał je dywizjonami. Proszę mi to wybaczyć, nie będę się trzymał terminologii izraelskiej, tylko będę mówił dywizjonami. Natomiast Żydzi też uważają Właśnie dywizja, mają takie słowo dywizja, by się je wymawiało, ale ona stosuje, do, stosują do dywizji z państw nie izraelskich, tak, poza Izraelem, natomiast oni używa, używają terminu ugda, to właściwie jest tak alef, czyli bez, bezdźwięczna spółgłoska, gdy, tak, stąd ugda, czy też eged. I właśnie ów eget nam tutaj też wystąpi, to jest, tłumaczy takie zgrupowanie, tak? To chodzi o te, te rzeczy wszystkie zbierać, gromadzić, tak? A więc tutaj jest jako zgrupowanie artylerii. To wystąpi. Na początek rzecz kluczowa dla zrozumienia Izraelczyków po wojnie sześciodniowej, tak, tankomania. To nawet wybrzmiało na wczorajszej konferencji, gdzie bodaj doktor Giętkowski wspomniał, że właśnie wielu doszło do wniosku, że czołg też ma gąsienicę. Tak, po pierwszej wojnie światowej doszli do tego wniosku. Czołg ma gąsienicę, ma pancerz i ma działo, więc też jest całkiem fajne do wykorzystywania jako ruchoma artyleria. Jeżeli zapomnieli swoje doświadczenia z wojny sześciodniowej w tym względzie, że tam też wykorzystali zmasowaną artylerię jak na ten okres, natomiast pamiętali o tym, że czołg tak jest świetny i czołgiem można rozwiązać wszystkie problemy, by się zdawało, tak? I właśnie stąd narodziło się coś, co nazywamy tankomanią. Tak, lekcją za to była krew przelana w wojnie Jom Kippur. Tak, wtedy okazało się, że to jednak nie działa i czołg nie jest w stanie rozwiązać wszystkich problemów pola walki. No, odkrywcze, nie? No, ale cóż, tak bywa. Tu mamy brygadiera Jom Tov Tamira, tak, Jom Tov to znaczy dobry dzień, tak, ale tam jest pisany przez Taw, bo Żydzi mają dwa T, a jak transkrybowałem, to nie pamiętałem, które było. I on w rozmowie z Uri Milsteinem, swoją drogą Uri Milstein, bardzo ciekawa postać, rocznik czterdziesty, oficjalny historyk spadochroniarzy, nie napisał ostatniego tomu historii spadochroniarzy o wojnie Jom Kippur, no bo właśnie tam się w różne kwestie wdarł. Jest generalnie kontrowersyjnym historykiem, no ale przeprowadzał szereg wywiadów, między innymi właśnie tutaj z brygadierem <clears throat> Jom Tov Tamirem i generalnie rzecz biorąc, jak to słuchałem, to mi się wydawało, że zrozumiałem, tak, ale wydawało mi się to mało prawdopodobne. On mówił o na kilkanaście kilometrów strzelaniu z czołgów ogniem pośrednim, tak, wjeżdżaniu na specjalne rampy, tak, i po prostu prowadzenia ognia z tych pozycji. No ale w komentarzu na szczęście ktoś też poddał wątpliwość, że co, na siedemnaście kilometrów czołgi, wydaje mi się to wątpliwe. Stąd taki komentarz już pisany można bardzo łatwo w Google Translator wrzucić i sobie przetłumaczyć, tak? Czyli to już nie jest tylko moja wiedza, która mi się wydawało, że mam, tak, ale też umiejętności translatorskie Google Translate. Także o tym generał, brygadier, przepraszam, Jom Tov Tamir mówił. Zresztą wprawdzie nie znalazłem czołgów izraelskich, które by w takiej pozycji takie zadanie wykonywały. Niemniej jednak jest to ładny filmik w internecie do odkrycia, gdzie M dwadzieścia sześć Patton strzelają właśnie ze specjalnych pozycji ogniem pośrednim w czasie wojny koreańskiej. Także takie coś było możliwe, w ten sposób wykorzystywano Tak to próbowano coś z tym zrobić. Teraz czas na parę słów na temat sprzętu. Na początek moździerze. Nie znalazłem wprawdzie wersji e, ciągnionej e, tegoż moździerza, ale w dokumentach e, takowy występuje. Natomiast tutaj mamy izraelski, tak? To nie jest tak, jak mi się wcześniej wydawało, e, zdobyczna, Egip-, e, znaczy sowiecka bądź egipska e, modyfikacja e, sowieckiego moździerza tegoż kalibru. Nie, to jest projekt izraelski. I tutaj ma zasięg sześć przecinek cztery kilometra, co biorąc pod uwagę warunki na Golanie, myślę, że jest wystarczający. Tak? Proszę też zwrócić uwagę na, powiedzmy, nosiciela te, tej, tego sprzętu, tak? Czyli poczciwy half-track z drugiej wojny światowej. Dalej, pozostając przy moździerzach, również podwozie nosiciel, tak, powinno wyglądać znajomo. Tak, czołg M cztery Sherman, tutaj natomiast jest izraelski samobieżny moździerz kalibru sto sześćdziesiąt milimetrów i jego zasięg już wynosi dziewięć przecinek sześć kilometra. Te dane odnośnie zasięgu proszę traktować jako orientacyjne, to nie ma być jakieś tam szczególne, szczególna dokładność, tu chodzi po prostu o pokazanie tego, gdzie to mogło mniej więcej strzelać, jeżeli sobie porównamy, także Golan to naprawdę nie jest duża przestrzeń. Po moździerzach czas na haubice, tak, no, wzgórza Golan my mówimy. W praktyce bym proponował patrzeć na Golan jako na stół, tak, to płaskowyż z poprzewracanymi szklankami, właśnie szklankami, bo w ten sposób te różne, nie wiem, wzgórza, jak Tel Fares, nie wiem jak się nazywa, Tel Peres nazywa, czy jakoś inaczej obecnie, tak, takie wulkaniczne właśnie stożki wulkanów się piętrzą, wyraźnie od, oddzielają w terenie ponad płaskowyżem, więc tutaj się haubice do zwalczania takich obiektów przydają. No i na początek kalibrowo, tak, sto pięć milimetrów M siedem Priest z drugiej wojny światowej, tak, na Shermanie znowuż z zasięgiem jedenaście przecinek dwa kilometra. Oczywiście to była już broń przestarzała, no ale generalnie rzecz biorąc strzelać strzelała. I to, co mi świętej pamięci wujek mi nauczył powiedzenia, jak się nie ma tego, co się lubi, to się lubi to, co się ma. Tak więc generalnie to się przydało i tutaj też jeszcze ciekawostka, jeden ze studentów zapytał mnie, czy jak to Żydzi wykorzystywali, czy nie przerobili na, na rabin. Nie, w transkrypcji było priest po prostu. E, czyli nie tłumaczyli, a e, transkrybowali fonetycznie po prostu znaczenie tych haubic. No, było ich w użyciu. Zobaczymy później ile.
Kolejna to już jest francuska, poważniejsza broń, haubica M pięćdziesiąt. Mamy tutaj w dwóch wersjach, zarówno holowanej, jak i samobieżnej, tak, znowuż na podwoziu czołgu M Sherman. Tak, Żydzi, jak widać, są oszczędni, tak, co zapewne spowodowało wiele dowcipów o tymże podtekście. Tak, po prostu nie marnujemy podwozi, tylko wykorzystujemy. Zresztą Niemcy robili w drugiej wojnie światowej to samo, tak, nada się to, po co to złomować. Zasięg tej broni już dwadzieścia trzy przecinek trzy kilometra, czyli naprawdę sporo, jak na, mówię, warunki Golanu. Tutaj mamy, to chciałem podziękować Piotrowi Tarasowi, zwrócił mi uwagę, że to jest w nowszej wersji niż ta używana przez Izraelczyków, ale no nie znalazłem zdjęcia odpowiedniego. Tak, to amerykańska samobieżna haubica M sto dziesięć kalibru dwieście trzy milimetry, po hebrajsku kardom, czyli topór, zasięg dwadzieścia osiem przecinek osiem kilometra. I też tu chciałbym Piotrowi Tarasowi podziękować, bo dzięki niemu wiem dlaczego, jak Państwo później zobaczą, w wykazie jest dywizjony M sto siedem łamane przez sto dziesięć. Otóż profesor Taras, doktor Taras Kryw miał swoje wystąpienie na tej samej konferencji wcześniej o artylerii w Wietnamie. Pokazał po prostu, że to jest to samo podwozie. No to akurat wiedziałem, tak? Najwyraźniej to samo łoże, jest tylko kwestia wymiany lufy w dwie godziny bodaj, więc dlatego pewnie Żydzi mogli zależnie od potrzeby zmieniać i wykorzystywać ten sprzęt tak, jak właśnie jest akurat potrzebny. Teraz przejdźmy do armat, tak, to rzecz dalekonośna, bardziej skomplikowana, no bardziej do płaskiego terenu, ale akurat w południowej części Golanu myślę, że nie było problemu. Północ jest bardziej pofalowana. I tu o, o dziwo mamy sowiecką armatę kalibru sto trzydzieści milimetrów M czterdzieści sześć, tak, one po prostu zostały zdobyte przez Izraelczyków na Egipcjanach w wojnie sześciodniowej, więc żal było wyrzucać, zwłaszcza że na przykład w Wietnamie te armaty się bardzo przydawały, strzelając na przykład z jaskiń w Laosie na, na Wietnam, to o tym Przemek Benken w swoich pracach pisał. W związku z tym Żydzi je wykorzystywali, dopóki mieli amunicję, później zdaje się na sto pięćdziesiąt piątki haubice przezbroili, ale jak zdobyli na Syryjczykach amunicję, to z powrotem wróciły do służby. Tak? Po co się ma marnować? No i tutaj mamy M sto siedem, armatę kalibru sto siedemdziesiąt pięć milimetrów, tak z zasięgiem trzydzieści cztery kilometry, to już jest naprawdę coś, było w stanie to w zasadzie dostrzelić wszędzie i tak przypominam, M sto siedem czy M sto dziesięć wymienna lufa, nie ma żadnego problemu z wykorzystaniem tego sprzętu w ten sposób. No i oczywiście była również artyleria rakietowa, wprawdzie po stronie izraelskiej w powijakach, tak, o, no jak proszę zgadnąć, na podstawie czego ją postawiono, tak, oczywiście na podstawie Shermana, M A R dwieście dziewięćdziesiąt kalibru dwieście czterdzieści milimetrów, zasięgu czterdziestu dwóch kilometrów. Tu mamy też wersję na podwoziu Centuriona, ale wydaje mi się, że przyznam, nie wiem, nie sprawdzałem, a mam nadzieję, że na etapie przygotowania tekstu do druku będę już wiedział, że Po prostu w wersji w czasie wojny Jom Kippur wykorzystywano raczej Shermany, bo Centuriony jeszcze były używane jako po prostu czołgi w pełni, w pełni bojowe. Teraz czas na parę słów na temat liczebności artylerii izraelskiej na wzgórzach Golan. Na stopie pokojowej standardowo stacjonował trzysta trzydziesty czwarty Dywizjon Artylerii, tak przypominam w oryginale Gdud, czyli batalion. Składał się on z dwóch baterii ciężkich samobieżnych moździerzy sto sześćdziesiąt milimetrów i baterii artylerii samobieżnej kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, zapewne też właśnie haubic. Tak, siły te znajdowały się na południu i w centrum wzgórz Golan. I to był taki standard na czasy pokojowe, przy czym <laughs> zwracam uwagę, że czasy pokojowe, tak to też była sto osiemdziesiąta ósma Brygada Pancerna rozmieszczona, to nie jest tak, jak mamy dzisiaj, tak w Polsce nawet, nawet na wschodniej granicy. To były sytuacje, kiedy Syryjczycy wpadali co jakiś czas na pomysł, żeby podjechać czołgami pod jakieś miasto, postrzelać się z Żydami, tak, postrzelać trochę artylerią i tym podobne rzeczy. We wrześniu doszło do wielkiej bitwy powietrznej, tak, to jest Syria straciła parę samolotów, nie pamiętam dokładnie ile, ale w każdym razie była to bardzo upokarzająca porażka i stąd Żydzi zakładali, że właśnie Syryjczycy zrobią tak zwany Yom Krav, czyli dzień bitwy, i wyjadą czołgami i sobie trochę postrzelają, tak? Syryjczycy zaś nie zrobili tego, po prostu czekali na Jom Kippur i Żydzi wydawało im się, że to jest właśnie ten dzień bitwy, kiedy się wojna zaczynała, ale o tym jeszcze później, jak będzie o działaniach. Znaczy zarys działań. Natomiast e, oczywiście, tak jak dzisiaj na Ukrainie mamy narastające, e, znaczy było tak narastające napięcie na, w konflikcie rosyjsko-ukraińskim, e, tak samo i przed wojną Jom Kippur, e, tak, i też Żydzi zaczęli się do tego przygotowywać i te siły swoje artyleryjskie na wzgórzach Golan wzmacniać. Tak? trzynastego września siedemdziesiątego trzeciego roku przybyła bateria z pięćdziesiątego piątego Dywizjonu, przejęła cztery armaty samobieżne kalibru sto siedemdziesiąt pięć milimetrów, tak, czyli M sto siedem, rozmieszczone były w rejonie Nafach. I tu chciałem zwrócić uwagę, że jak mówię o przerzuceniu baterii, tak, to tak naprawdę chodzi o ludzi, tak, tak samo jak siódma Brygada Pancerna została przerzucona z Synaju na Golan, to po prostu samolotami przerzucono ludzi, a e, oni weszli do bazy, akurat ta pancerniacy tu weszli na, do bazy Filon. Zresztą tak samo i druga bateria sto siedemdziesiąt pięć została właśnie w tej bazie tak mobilizacyjnej, że po prostu był sprzęt czekający na, na ogłoszenie mobilizacji. Weszli do tej bazy i go przygotowali do działań. Tak? Tylko to nie jest tak, że ten sprzęt był w gotowości. Nie wiem jak artylerzyści, no ale Jeżeli mamy działo samobieżne, tak, no, to w zasadzie czynności do wykonania przy nim są zbliżone do tych czołgowych. Tak? Tam trzeba było zgrać celowniki, zatankować, uzupełnić płyny hydrauliczne, hamulcowe i, i tym podobne, sprawdzić wszystkie obwody elektryczne, tak, i e, dopiero można było ruszać. Przy tym roboty było przy tym sporo. Wprawdzie Kahalani, dowódca siedemdziesiątego siódmego Batalionu, wspomina, że czołgi, które on przejął, były w sposób świetny przechowywane, ale czytałem akurat raport oficera Seweta z siedemdziesiątego pierwszego Batalionu, który też w bazie Filon, tylko trochę później przejmował sprzęt. To on wręcz na pytanie jakby tam ocenił oficera odpowiedzialnego za przechowywanie sprzętu, powiedział, żeby go rozstrzelał. Tak? Należałoby rozstrzelać osobę odpowiedzialną za przechowywanie sprzętu. Więc tam naprawdę był bałagan i ten sprzęt akurat pancerny po prostu wymagał, no całą noc siedzieli, pracowali, żeby go przystosować do, do działania. Nie wiem, jak było z artylerią, być może była w lepszym stanie, może w takim samym. Mam nadzieję, że mi się uda jeszcze jakichś artylerzystów przepytać, ale tak czy siak, tak, jak oni wchodzili do tej bazy, to kilka godzin należało poświęcić na przygotowanie tego sprzętu do użycia. Proszę to mieć na uwadze. Tak, we wrześniu, tak, dwudziestego szóstego września na górze Hermon, tak, czy w rejonie góry Hermon rozmieszczono baterię rakiet Ziemia-Ziemia Mar dwieście dziewięćdziesiąt. Wraz z siódmą Brygadą Pancerną Janusza, tak, Awigdora Bengala, który miał swoją ksywkę Janusz, to było po prostu jego wcześniejsze imię. Przerzucono również czterysta piąty Dywizjon Artylerii, samobieżne haubice M sto dziewięć kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, które rozmieszczono na południu wzgórz Golan, a odpowiedzialne były za sektor centralny. Tuż przed wybuchem wojny przerzucono z dziewiątej bazy szkoleniowej, to jest Basis Hadracha, o ile mnie pamięć nie myli, Bahat Tejsza, tak by się to chyba wymawiało, dziś dziewiąta baza szkoleniowa, ma zdaje się kurs oficerów artylerii. W każdym razie tak przerzucono ludzi, tak, i pobrano sprzęt M pięćdziesiąt z bazy Filon i przyjął odpowiedzialny za południowy sektor wzgórz Golan. I tutaj taki przypis, bo w ten sam sposób sformowano siedemdziesiąty pierwszy Batalion Pancerny. Taka ciekawostka, tak, jak rozbudować swoje siły, nie ogłaszając mobilizacji powszechnej, tak. siedemdziesiąty pierwszy Batalion Pancerny powstał ze słuchaczy wojsk pancernych, tak, i tutaj wzięto instruktorów i kursów, bodaj oficerskiego kursu artylerii, tak, czyli ludzi, którzy się na swoim fachu znali, sformowano z nich po prostu dywizjon artylerii i dano im sprzęt, posłano w pole. No, powiększono to liczbę jednostek na froncie, tak, ale bez konieczności ogłaszania mobilizacji. Dalej, to, to mówimy o szczeblu dywizjonowym, natomiast wyższy szczebel to to wspomniane E G E T, czyli zgrupowanie artylerii, tak, dwieście dwunaste, które należało do trzydziestej szóstej Dywizji Piechoty. Miało ono liczyć pięć dywizjonów artylerii, tak, ale to wszystko miało być w razie, w czasie mobilizacji, tak, sprzęt był zmagazynowany, zmagazynowany w bazie Filon. Oprócz tego zamierzono również sformować, czy powstało, tak, struktury, tylko miano je wypełnić ludźmi i sprzętem w czasie mobilizacji dwieście osiemdziesiątego Zgrupowania Artylerii, ale ono powstało w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i było we wczesnej fazie organizacji, tak, w chwili, gdy, gdy wybuchła wojna, to możemy po prostu założyć, że go praktycznie nie było. O Syryjczykach tylko parę słów, ponieważ no, nie są oni przedmiotem tego wykładu, natomiast jakby dla stosunku sił i w takim kontekście, tak, według danych izraelskich Syryjczycy posiadali na wzgórzach Golan łącznie z artylerią organiczną dyslokowanych tam brygad i dywizji dziewięćset luf kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry, sto pięćdziesiąt dwa milimetry i sto trzydzieści milimetrów. Do walki miały być wrzucone również baterie armat dalekonośnych sto osiemdziesiąt milimetrów oraz ciężkich moździerzy dwieście czterdzieści milimetrów. Tak? Oprócz tego też posiadali artylerię rakietową dziewięć K pięćdziesiąt dwa Łuna M. Więc to po prostu była przewaga e, przygniatająca. Tak? To nie ulega najmniejszej wątpliwości. E, Tutaj mamy dyslokację poszczególnych, tak, dywizjonów artyleryjskich w chwili wybuchu wojny, tak, sto jedenaście baterii Cahalu kontra sto dwadzieścia baterii syryjskich. To widać już, jaką przewagą ognia dysponował nieprzyjaciel. Generał Asher w swojej wspomnianej przeze mnie na początku mojego wystąpienia broszurce podaje po prostu liczebność poszczególnych dywizjonów, tak, i ich skład, co zaraz pokażę na tutejszych tabelkach, tak. Po prostu pierwsza tabelka, tak, tutaj już będzie kolejna, tutaj są rzeczy, tak, proszę zwrócić uwagę, wyższe, te, te wyższe numery dywizjonów to zapewne jakieś jednostki rezerwowe, składające się właśnie ze wspomnianych przeze mnie empristów, tak, aż trzy dywizjony tego były, tak, czy tych holowanych armat sowieckich zdobycznych na, na Egipcjanach zdobytych M czterdzieści sześć. Tak, tutaj też moździerze. Łącznie było to dwadzieścia siedem dywizjonów, tak, to jest ósmego października, czyli końcówka Krav Hablima, czyli tej walki, walki o zatrzymanie. Tu mamy zestawienie liczby poszczególnych typów, typów dział. Proszę zwrócić uwagę, że samodzielny moździerz sto sześćdziesiąt milimetrów to jest ewidentny koń, koń roboczy, tak, ale wysoko w hierarchii znajdują się te sowieckie armaty M czterdzieści sześć, holowane moździerze sto dwadzieścia milimetrów czy M siedem Priest, tak, także to, to jest takie, taka dziwna, dziwne zestawienie sprzętu nowoczesnego z przestarzałym i zdobycznym, tak, kombinatoryka, tak, tak jak już wcześniej cytowałem mojego wujka, jak się nie ma tego, co, co się lubi, to się lubi to, co się ma, tak, więc to działało, działało, to też, to też było.
Jeżeli chodzi o, chodzi o działania, to naprawdę tylko w paru, w paru zdaniach, żeby pokazać, jakimi problemami artylerzyści się borykali. Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, wszyscy spodziewali się przede wszystkim dnia bitwy. To znaczy wyjdą, postrzelają i w ciągu czterdziestu ośmiu godzin góra sytuacja się uspokoi. Tak? E, kojarzę wspomnienia tak, Kasza, czyli Kcin Kishur Artylerii, oficer łącznikowy artylerii, który jechał w czołgu, zdaje się, oni byli, z tak wynikało przynajmniej z kontekstu, dodatkowym członkiem załogi w czołgu, <laughs> który wjechał po alarmie, tak, bojowym na pozycję, na rampę i dopiero kiedy z tej rampy, tak, zobaczył, że całe pole przed nim jest pełne czołgów syryjskich, no to się zorientował, tak, że to będzie coś więcej niż tylko dzień bitwy, e, że to jest prawdziwa wojna. Tak, inni się orientowali, słuchając w, radzie, w radiach tranzystorowych e, informacja, że jest wojna też z Egiptem. Tak? No jeżeli Egipt się ruszył i Syria się ruszyła, no to znaczy, że to jest coś więcej niż tylko e, zwykła strzelanka. Więc artylerzyści wspominali wielokrotnie o tym, że wezwania ognia, tak, żeby wspierać swoim ogniem, pojawił, przychodziły ze wszystkich miejsc, tak, i naprawdę tej amunicji brakowało. Przykład słynna bitwa o wzgórze Tel Saki, gdzie w schronie na szczycie wzgórza się schowali Żydzi, tak, syryjscy komandosi je atakowali, więc tak niczym Jurko Swierliuga, zdaje się, z Przemyśla w czasie szturmu, dowódca wezwał przez telefon artylerię, po prostu strzelajcie na moją pozycję, tak, byli w schronie, komandosi syryjscy nie, tak, więc była nadzieja, że ich po prostu wystrzelają, tak, artyleria puściła ileś tam pocisków, tak, i po czym mówią, że koniec, ponieważ wykorzystaliśmy limit amunicji na to zadanie ogniowe, tak mniej więcej pewnie fachowo by zabrzmiało i już nie mogli, tak. Z innych zadań to był często w nocy, tak, przypominam, Syryjczycy mieli T pięćdziesiąt cztery, T pięćdziesiąt pięć czy T sześćdziesiąt dwa i one miały re- reflektory podczerwieni, tak, w czołgach izraelskich w najlepszym wypadku dowódca miał lornetkę z biernym, z bierną możliwością obserwacji, więc oświetlano najczęściej pociskami artyleryjskimi <clears throat> czy, czy bombami z samolotu, więc tutaj po prostu no, artyleria te pociski oświetleniowe bardzo szybko zużyła, tak, alternatywą było zapalenie reflektora w czołgu i szybki strzał, tak, z dwóch innych czołgów, ale to było wymagało naprawdę no, bycia twardzielem, tak, i też szybkiej, szybkiej reakcji. Więc tutaj tego typu zadania artyleryjskie się pojawiły. Też to, co artylerzyści wspominają, natomiast nie mówią o przyczynie tego, tak? Otóż oni wspominają co najmniej dwóch różnych, chyba różnych, a chciałbym sprawdzić, o tym, że widzą jakieś czołgi przed swoimi pozycjami, tak? I bodaj z baterii B z czterysta piątego dywizjonu jeden wspominał, że no widzi czołgi no bezpośrednio przed lufami, także poszedł parę metrów do przodu, żeby zobaczyć, co to za czołgi. Okazuje się, że to Syryjczycy, tak? I wraca, chłopaki, to nie nasi, to Syryjczycy, tak? A równocześnie zium, przed nim po prostu pocisk trafił od razu coś, co chyba się nazywało jako wysunięty punkt dowodzenia baterii. W każdym razie, no, co musiało dojść, do czego musiało dojść, że czołgi syryjskie przedarły się wprost pod pozycję tych baterii artylerii. Tak, ja przypominam to omówienie sprzętu, tak, najlżejszy moździerz, tak, z sześć przecinek dziewięć kilometra, więc one były kilka kilometrów za linią frontu. No, najzwyczajniej w świecie, tak, przy każdym batalionie pancernym zresztą był ten Kasza, czyli oficer łącznikowy, tak, to czemu oni nie powiedzieli tym artylerzystom, chłopaki, zwijajcie interes, bo tu jest przełamanie, tak, czyli znaczy, moim zdaniem musiał być dość spory bałagan. Taki Syryjczycy na południu wzgórz Golan weszli tak niczym Sowieci, te rajdy pancerne z czterdziestego czwartego, czterdziestego piątego roku, tam się takie e, sytuacje zdarzały. Oczywiście tu w znacznie mniejszej skali i Żydzi to bardzo szybko e, zdołali opanować, tak, z siłami rezerwowymi. Przypominam, e, czołgiści e, weszli już o drugiej w nocy, czyli po dwunastu godzinach od rozpoczęcia wojny, a pierwsze jednostki były na Golanie, artylerzyści pewnie troszkę później, ale niemniej jednak no, ta liczebność wzrosła do dwustu dwudziestu siedmiu dywizjonów, tak, i dwustu siedemdziesięciu pięciu luf, o ile dobrze kojarzę, czyli przewaga tak dziesięć jedenaście do jednego, syryjska zmalała do trzy do jednego w artylerii, ale no niemniej jednak bałagan był i rzeczywiście zginęło w czterysta piątym dywizjonie, o ile dobrze pamiętam, dwudziestu ośmiu żołnierzy, także no, artylerzyści wbrew swoim zadaniom, tak, swojemu sprzętowi, znaleźli się tutaj na pierwszej linii ognia i ponieśli straty, tak, nie od ognia kontrbateryjnego, takie też się zdarzały, no przy takiej przewadze nieprzyjaciela to nic dziwnego, natomiast po prostu od tego, że znaleźli się na pierwszej linii frontu i po prostu czołgi zaczęły ich rozjeżdżać, tak. Więc to ewidentnie świadczy o tym kryzysie, tak, który na wzgórzach Golan, zwłaszcza w południowej części, się pojawił i myślę, że to trzeba będzie jeszcze dokładniej przeanalizować. Mam nadzieję, że uda mi się to wszystko ładnie rozpracować i wyjaśnić w drukowanej wersji tego referatu, którą mam nadzieję dam radę przez wakacje przygotować. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zachęcam do komentowania, polubienia filmu czy subskrybowania, subskrybowania kanału. Dla chętnych mam również Patronite, czy możliwość postawienia kawy i tu chciałbym podziękować za postawienie kawy Andrzejowi Manorykowi, który to uczynił przy okazji poprzedniego filmu. Dziękuję bardzo. Tak, zawsze na pierwszym, na każdym zebraniu jest taka sytuacja, że ktoś musi zacząć pierwszy, no to już właśnie zaczął. Natomiast na ekranie pojawią się inne materiały z mojego kanału. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z nimi.